Witam serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i... No w sumie Phasmo trochę nie było, bo 5 dni chyba. No, w poniedziałek po prostu jakoś tak weekend był trochę zabiegany, trochę miałem do roboty z nowym autkiem. Także no troszeczkę byłem zajęty, ale spokojnie. Już Phasmo wróci normalnie. Dzisiaj też Phasmo wleciało, ale nie było odcinka z metro, także no niestety, ale no co poradzić, jest jak jest. I tak, Phasmo jakiś dziwny update miało, bo nie wiem, gra po prostu jakby co by nie mówić, odpaliła mi się w mniejszym ekranie. Nie wiedzieć czemu. I mamy w piwnicy bezpieczniory. Pyk. Czy jest Ouija? Nie ma. Nie ma Ouija, nie ma kręgu. Może być... Ła, haha. Małpia łapka, no pewnie. Dobra. Zapulmy se prąd. Poszukajmy sobie pana Bonera. Tej wakacje mam... O, EMF5, proszę bardzo. Pyk. I wyłączył prąd. Mamy od razu Bonerka. Czemu ja poszedłem włączyć prąd i co zrobiłem? Włączyłem światło w garażu. Jestem ciekaw, możecie napisać w komentarzu, czy u was też jest taka gorączka na dworze. Bo pogoda naprawdę odwala, jest gorąco jak 150. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj za hiding spotem. Nie ma hiding spota. Uuu! Może tutaj? Tutaj też nie. Czyli gdzieś w garażu zapewne. No bo jest 28 stopni, przychodzą SMS-y ostrzeżenia, że będą jakieś kosmiczne burze i w ogóle wszystko. No, średnio mi się podoba fakt tego... Co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, upały do dupy, ale burza z deszczykiem, kiedy siedzicie w domu? Jak najbardziej. Fajna, fajna. I także tego mi sobie wam życzę, żeby pogoda była fajna. No bo jednak umówmy się, jak ktoś lubi lato, ciepełko, no dobra, ale jak jest też za gorąco, to też nie jest za fajnie, nie? Dobra, zostawmy. Śmietnik jest tutaj. Masz tu krzyż, co żeby cię kurde nie kusiło, duchu.
Idźmy po dalsze itemy. Dzisiaj, no jak widzicie, jestem znowu sam, bo nie mam kolegów do grania w Phasmo akurat w ostatnimi czasy. Każdy niestety jakoś tak się roboty porozkładały wszystkim, że nigdy się nie można razem złapać, żeby pograć, nie? Także trochę smuteczek. Kurde, postawię gdzieś tu. Nie wiem. Postawmy gdzieś tutaj ten projektor, o. A ten postawimy tu. I możemy dać jeszcze tutaj krzyżyk. Pyk. Proszę bardzo, idziemy po resztę itemów. No i tak, każdemu się praca jakoś inaczej rozłożyła. Jeszcze byłem na rozmowie o robotę, ciekawe, czy ją dostanę. W sumie I don't care, żeby tak, <laughs> co by nie mówić. No bo jednak tutaj u mnie w mieście z dobrą robotą, taką fajną, którą by się chciało wykonywać, no to jest ciężko, nie ma czegoś takiego. Dobra, nie wiem, gdzie ten duch może być. Zostawmy tutaj tego. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you French? Are you pizza? Are you there? Are you close? Are you here? Are you there? Hello? Are you here? Are you close? Are you there? Dobra. Nie wiem, gdzie on może być. Tutaj drzwi raczej nie otworzył. Trzeba szybko posprawdzać. Czy on gdzieś grasuje tutaj? Tutaj sobie drzwiczki otwierałeś, tak? Dobrze. Dobra, mamy fingerprinty. Zatem zróbmy sobie zdjątko. Mamy... Kurde, on się przemieścił? Duchu? Nie wiem, musimy chyba przetegować tutaj itemy. Bardziej w tą bańkę. Dawaj mnie kamrę. Toyotę Camrę.
Zostawmy to w ten sposób. Zostawmy sobie EMF-a. To nie oni. Fajnie, fajnie. Zapalmy sobie tu światełko. Taki minimalny safe zone tutaj będziemy mieć, nie? Fingerprinty i to tak, Jinn może być. Jinn to nie może być, bo już wyłączył nam raz prąd, a Jinn tego nie robi. <clears throat> Chwila, bo tutaj jakiś telefon mam. Będę sobie chodził, chwilę nie będę gadał. No, także pogadałem sobie przez telefon. Kurde, w ogóle no... Zawsze jak jest nagrywka, to ktoś ode mnie coś musi chcieć. I zastanawia mnie trochę ten duch, bo tutaj zrzucona nagle jest czapka. On niby tam, on jakby tutaj kuźwa był. Nie wiem, weźmy tą kamerę, popatrzmy sobie. I to jest naprawdę zastanawiające. Co on może jeszcze mieć, ten duch? No bo to nie jest Jinn, tak? No to Jinn miałby freezing, to nie może być ghostwriting, orb albo projektor. Że to się zapowiada na jakiś ghostwriting dziki, no bo duch nie chce pisać. Znowu będzie myling?
Nie wiem, sypnijmy mu po prostu sol, sól, sol, sa. O kurwa. Pięknie. To jest Myling, jest giga cichy. No, jego ledwo słychać, to na bank jest Myling. Dobra, poszedł sobie. Weźmy se pilsy, bo kurde podejrzewam, że psycha nam zsiadła w tak gigantycznym tempie. Dobra. Pilsiory zjedzone. O nie, miałem questa na Sanity? No. No nieważne. Dobra, weźmy sobie Smudge'ora, zanieśmy od razu, bo to wygląda groźnie. Projektora na pewno już nie będzie i orbów. Będzie pismo ducha. Nawet kuźwa jest. Ale tutaj proszę bardzo, nie napisał nic. Tutaj się obsrał. Dobrze. Co musimy w takim razie? Kuźwa, ale on tutaj był? To jest bardzo zastanawiający ten Myling. Zobaczmy w piwnicy za hiding spotem, ale też nie ma. Kuźwa w garażu chyba tylko jedynie jest. Dobra, zostawmy to. Tutaj mamy jeden aparat. Tutaj mamy drugi aparat. To zostawię je sobie w kupie. Przyniesiemy sobie więcej soli, zrobimy te zdjęcia stópek. No i użyjemy sobie małej łapki, co żeby duch nam się pokazał, co? Nieprawdaż? Tutaj jedną, drugą sól. Pyk, pyk, cyk. Kurde, tak biorąc te pilsy, tak miałem w głowie, a co jeśli mam questa na Sanity? No i tak patrzę quest na Sanity, takie. Viva Las Vegas po prostu. O.
No i mamy jedno zdjęcie, akurat jeszcze na Neducha. Ten aparat mi jest niepotrzebny już w tym momencie. No pięknie, chodzisz pięknie. Czy wszystkie zdjęcia są tak jakby... No są! No są, dobra. Kurde, gdzie tą małpią łapę teraz wziąć? Cholera. Cholera jasna. Bo hiding spot, jakby nie patrzeć, jest raczej w garażu, co? Chyba że nie. Chyba że tak, no. Jest. Dobra, to gdzie pójdziemy? Pójdziemy sobie gdzieś, nie wiem, gdzieś tu. I wish to see the ghost. Ło kurwa, ale gruby. Ulaniec, odyniec. Dobra, nie ma mnie. Hihi. Myling pierdzielony, no. No ale dobra, tym razem się udało tego Mylinga wykryć, bo teraz to autentycznie słychać, że on jest giga cichy, nie? Bo tam na tej poprzednim odcinku, co ja się pomyliłem, to on był kurwa... On był taki nawet głośny, nie? Pal te gumi, duchu. To sobie na smudge'u na sam koniec hunta wyleciałem. Hihi. Nara. Zaliczyło się tak jakby ucieczka? Nie. Dobra, żadnych questów pobocznych. Cudownie. Dobrze, uciekamy. I teraz sobie zagram jeszcze w Willow Street. Chyba. 14 minut w ogóle nagranie takie. Taki długi nawet tutaj, prawda? Investigate. No Myling był, no. Wiem to gro. Wiem to gro, świetnie. Professional Nightmare. I Willow Streetcik, lecimy dur. To jest, wiecie, takie nagranie Phasmo to jest to właśnie pół godziny, plus tam wrzucę tam godzina roboty, ale mimo wszystko się jakoś tak kuźwa, no czasami nie chce. Takie są dni, że po prostu nie ma się ochoty nagrywać czegokolwiek. Bo się ma ochotę pograć w jakieś inne gry czy coś tego typu, nie?
Dobra, jest chociaż prąd. To już coś. Zapalmy sobie tu światła. Pięknie, ładnie. I gdzie może być boner? Jest lustro, proszę państwa. I to jest kibel, a kibel jest jeden. Zatem... O kurwa. Dzięki, duchu. Tak od razu? Że weto... Że weto i chuj? Kurde, nie wiem, co jest z tym duchem, ale on lubi straszyć chyba. Nie wiem czemu, mam od razu przeczucie, że to będzie oni. Kurwa, od razu przeczucie... Od razu przeczucie, że to jest Onichan. No bo dwa czerwone... Dwa, prawda, czerwone te... I ghost eventy, no... Podejrzane, nie? Ale dobra, dobra, weźmy krucafuksa. Weźmy kamrę, zaraz cię duchu tam wywabimy, kurwa mać. Zobaczymy, co ty chopie ćwarzysz, że mi tutaj się straszysz tak. W każdym razie nie będzie to na pewno Mara. Już coś gdzieś indziej rzuca. Już coś gdzieś indziej rzuca, nie? Już się przemieścił. Ale ciekawe, dużo interakcji robił tak w jednej chwili. Znaczy, nie bezpośrednio w jednej chwili, ale jednak. Dobra, co by miał oni? Jakby był... Miałby EMF-a, freezingi i dotsy. O! EMF-ik w sumie był 4 przy tym pierwszym zrzuceniu. Zatem no...
Tutaj te dotsiory tak mogłyby być. W teorii, chyba że on do piwnicy w ogóle teraz sobie poszedł. No chuj wie z tym duchem, no on taki trochę taki dziwny jest. Na razie to mało wiadomo. Bo był aktywny i przestał być aktywny. Widziałem, jak doc przebiegł. Kątem oka. Możemy sobie jeszcze posiedzieć, popatrzeć, bo powinien jeszcze raz to zrobić za chwilę. Chyba że ja... I'm tripping? Oni. No ten oni by pasował. Jakby jeszcze EMF-ik był na piątce, to bym był już przekonany, że to jest oni. Dobra, co my będziemy czekać tutaj na kurde objawienie tego dotsa? Przecież go zobaczymy IRL, nie? Ale no... Trzeba kamerę wziąć. Weźmy tę rzecz. Jestem trochę zagubiony, bo to jest Willow i trzeba nosić daleko, a się nie chce nigdy, Boże drogi. Dobra. Jestem w 100% przekonany, EMF 5 słyszałem. To jest oni. Po prostu oni. Pisma nie może być. Out. Freezing może być. Spirit Box może być. Ale to będzie tylko Wraithik. To tak, bierzemy sobie sól razy 2. Sprawdzimy okoliczność wraithową. No bo jeszcze Raiju jest możliwe, albo Goryo. Ale to wszystkie znaki na niebie wskazują, że to jest kurde oni, nie? Po prostu każdy jeden znak na ziemi mi mówi, że to będzie Oniczan. Smerfastycznie. Dobra, czyli nie Wraithik. Bo mi już stepnął w sól. Potrzebujemy tylko ufałki. Nie Wraith, czyli nie Spirit Box też. Orbów nie widzimy. Ale kurde, jak mamy widzieć orby, jak już nie ma dowodów kolejnych, nie? Ja to jestem mądry.
Chodźmy te sztupki porobić, może nam będzie stepował daduś. Hey yo, step in the salt for me, please. O. Grzeczny. Dziękuję. Dziękuję. I want... Oni. Oni. Ja wiem, że to jesteś ty. Przestań tutaj klaunować. Smerfastycznie. No to jest oni po prostu, no. Żegnam. Widzimy się w piekle. Dawaj mi tą latarkę. Zabieram. Żebyś nie miał. Ha! O, i nie ma interakcji tej zdjęcia ducha, tak? No dobra, dobra. Ale jak widzicie, no 7, kurde, albo 8 tych. Sprawdzimy sobie statystyki po grze. 7 objawień. W tym 3 czerwone ghost eventy. Czy to nie jest oni? Jeśli to nie jest oni, to ja już przestaję wierzyć w tą grę. To jest oni.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Game summary, zobaczmy. Ghost eventy, no 6, 6. Z tego połowa ghost eventu była czerwona. Także ciekawe. Interakcje ducha, no, no. Tam pierdoły takie tam. 108 sanity. Ho, ho, ho. Doors moved 8, interakcje 13. Time in favorite room 5 minut. No. Także myślę, że ten akcent tego o niego, fajny investigate, mam nadzieję, że on się wam spodobał, a także mam nadzieję, że spodobał się ogólnie odcinek, także jeżeli tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji na kanale, jeżeli jesteście nowi, a tymczasem zapraszam do playlisty Phasmophobii, do innych filmów i życzę wam miłego dnia, na razie i pa pa!